Dzisiaj nie ma upału, dzisiaj jest taka, powiedzmy, akceptowalna, normalna pogoda, którą lubię. Nie jest za gorąco, nie jest za zimno, także taka, kochani, sobota.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Dam Wam te świece Twinkle Candle, po prostu one są tak genialnie pachnące, są sojowe, przepiękne zapachy, peanut butter wygrywa i pumpkin spice latte. Ta świeczka to jest jeszcze świeca z B T Sky Girl, tylko ja nie mam pojęcia, czy oni jeszcze mają te świece w sprzedaży. Także no, Twinkle Candle to są moje ukochane świece, po prostu mam zapas, mam ponad dziesięć w domu, różne zapachy, jeszcze e, czekolada z miętą jest cudownym zapachem, ta dynia i peanut butter jak razem są odpalone, tworzą taką naprawdę aurę klimatyczną, zapachową w domu mega, także na, jak najbardziej mogę je polecić. Z kuchni właśnie wypiłem sobie kolagenik, wypiłem sobie moje witaminki, wziąłem sobie moje suple, ale jeszcze y, nie piłem dzisiaj chlorofilku. Lab One, po prostu najlepszy chlorofil ever. Właśnie mi się wierzy, wgrywa film na dzisiaj dla Was na kanał. Także robię sobie moją cudowną mieszaneczkę. Wam pokażę, o tutaj. <laughs> Zielona magia się robi. Zielona magia. I sobie tutaj dodaję chlorofilek. On naprawdę jest taki orzeźwiający, świetny jest na lato, na poranek, bo olejek miętowy, smak naturalny miętowy i to jest takie po prostu orzeźwienie na poziomie level hardu. Pamiętajcie, że ten chlorofil trzeba wypić w ciągu dziesięciu minut od y, zrobienia, ponieważ wtedy traci swoje on y, właściwości. Także zdróweczko. To jest tak pyszne. I moja koleżanka do mnie mówiła, że to smakuje jak krople żołądkowe. Brednie. Krople żołądkowe to...
Mm-mm. To jest taka rześka, rajska, świeża, cudowna mięta. Także jak najbardziej. E, jeszcze rozmawiałem z moją koleżanką, która jest świeżo upieczonym lekarzem, a jednocześnie dietetykiem i właśnie ona mi też mówiła, żeby od czasu do czasu do chlorofilu dodać węgla aktywnego, jeżeli się detoksykuje organizm. Ja mam tutaj węgiel ten z Altafarmy z Rossmanna, on jest najlepszy. Aczkolwiek ja Wam powiem szczerze, że ja nie wyobrażam sobie dodawać tutaj węgla. Dla mnie działanie tego chlorofilu samo w sobie jest cudowne. Ja go piję już ponad półtora roku i naprawdę mogę Wam powiedzieć, efekty są piorunujące, czuję się lepiej, rzeźko. Pamiętacie, w tamtym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ja bardzo często chorowałem, naprawdę bardzo często chorowałem. Ja miałem e, grypę, trzy dni, cztery dni, maksymalnie tydzień, ha, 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 że zdrowiutki, znowu. Później znowu tydzień na przykład zdrowiutki, ha, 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 znowu. E, I problem był, lekarze szukali przyczyny, prześwietlili mnie, moje C R P, tam coś z C R P miałem, aczkolwiek no to zostało szybko unormowane, wszystko było ok. I od momentu, kiedy ja piję chlorofil, ogólnie wyniki krwi ja i tak czy siak miałem cudowne, nie? Ale nie wiedzieli, dlaczego e, tak jest. Od momentu, kiedy piję chlorofil, wszystko jak ręką odjął. Naprawdę. I to też nie jest efekt krótkoterminowy, ponieważ była e, taka akcja, że był, braki były w dostawie tego chlorofilu, a że ja nie ufam innej firmie i no nie zamawiałem innego. I miałem po prostu lukę, tak jakby w dozowaniu tego chlorofilu, no bo czekałem na jego dostępność, a sklep mi co chwilę gwarantował, że zaraz będzie, zaraz będzie i tak dalej, i tak dalej. Czekałem na niego sumiennie, nie kupowałem innego, bo innym nie ufam. Nic się złego nie działo. Naprawdę ten, te efekty tego chlorofilu są tak długoterminowe. Ja jestem po prostu naszycowany energią, energia, zdrowie bezproblemowe, lepsze samopoczucie. Wam powiem, naprawdę mega, mega rzecz. Także ten chlorofil z Lab One'a to ja już mam teraz w zapasach. Ja mam sześć opakowań w domu w zapasie. Bo jeżeli nie daj Bóg by znowu wyszła jakaś okoliczność zasadna, że są one niedostępne, znowu by się wyprzedały, no to miałbym nauczkę e, swoją, za siebie. Nadzwyczajniej w świecie. Artur pojechał do Polski, tam załatwiać sprawy. Później będziemy jechać na zakupy. Jeszcze dzisiaj mamy w planach odwiedzić naszą przyjaciółkę. E, także no troszeczkę dzisiaj mamy jakby na tą sobotę <laughs> do roboty de facto. Aczkolwiek teraz też otrzymywałem na swoim e, kosmetycznym kanale, il, na ile taki chlorofil mi starcza. On mi starcza na trzy tygodnie. Tak na około trzy tygodnie. Ja czasem szaleję. E, ja czasem na przykład robię tak, że nie piję sobie dwudniowo, e, na przykład, e, bo ja piję go ogólnie dwa razy dziennie, ale czasem nie mam czasu go wypić dwa razy dziennie, to robię sobie podwójną dawkę Po prostu w jednej dawce, żeby po prostu mieć wszystko zaspokojone i żebym wieczorem na przykład danego dnia, bo będę gdzieś na imprezie czy coś, nie musiał go pić. Cudowny, polecam zdecydowanie, także co? Lecę, bo już zrobiłem pielęgnację, wziąłem prysznic, ogarnąłem się, lecę, bo właśnie mi się chyba film wjecha-, wgrał już na kanał urodowy, także lecę go publikować. Z takim moim sentymentalnym e, toniczkiem do twarzy wjechał filmik, e, z którym sześć lat temu nie miałem kontaktu przez sześć lat i on jest po prostu zajebisty. E, on mi e, pokazał tak naprawdę właściwą drogę świadomości konsumenckiej, świadomej pielęgnacji, bo to był pierwszy świadomy kosmetyk, który używałem w swojej pielęgnacji po przejściu z tych drogocennych, <laughs> drogocennych, szczelnych, nieszczelnych śmieci. E, I e, to był mój pierwszy taki świadomy kosmetyk. I właśnie o tym sentymencie dla Was nagrałem filmik i właśnie on wjeżdża na kanał, także zaraz na pewno wjedzie filmik na kanał urodowy. No, także lecę zobaczyć, co z tym filmem, lecę go publikować. Do zobaczenia później. Temu dosłownie wjechał filmik z tym tonikiem na mój kanał urodowy. O, już właśnie widzę, pierwsze powiadomienia są, że komentarze już wjeżdżają do tego filmu. E, także filmik już z tym tonikiem śmiga na kanale, wjechał przed chwilą. Także niech się dzieje magia it. <laughs> Także będzie co będzie. Ale co ja chciałem Wam dzisiaj powiedzieć tak personalnie, właśnie chciałem um, sam nagrać sobie tego vloga, bo chciałem Wam właśnie powiedzieć, że ja bardzo Artura podziwiam. Podziwiam go za tą determinację w walce o zdrowie i bezpieczeństwo ludzi na swoim tym kanale Okiem Alkoholika, co on prowadzi. Te swoje, te jego doświadczenia życiowe, ten obraz tego, co on robił pod wpływem tego, że teraz nie pije i odbudował całe swoje życie, no nasze relacje też zostały odbudowane, no wzięliśmy ślub w końcu i tak dalej, i tak dalej. Także to wszystko się naprawiło, udało się naprawić, zregenerować, tak? I on teraz tą energię, dobrą energię, ten pozytywizm oddaje innym ludziom, którzy tego potrzebują. Słuchajcie, nie wszyscy mają możliwość, na przykład spożywający alkohol, którzy mają problem z uzależnieniem alkoholowym, taką możliwość, że dostaną wsparcie od rodziny, że dostaną wsparcie od przyjaciół. E, bo słuchajcie, Artur też miał w cholerę przyjaciół, jak chlał. On miał w cholerę przyjaciół. Wszyscy do tańca, różańca, do wódeczki, do piweczka. Wszyscy byli. Wszyscy byli. Dla mnie, on, tamci jego znajomi poprzedni, jak on chlał, oni wiedzieli, że ja ich nienawidzę. Oni wiedzieli, że ja ich nienawidzę po prostu i Dlatego nie wchodzili mi w drogę też, nie? No. I jak Artur przestał pić, to tak naprawdę życie zweryfikowało, ilu ma prawdziwych przyjaciół i nie ilość, a jakość się liczy i dzięki temu, że nie pije, też zyskał nowych przyjaciół, którym też pomaga, wspiera, także jak najbardziej tutaj nie ma żadnego problemu. I ja wam muszę powiedzieć, że ja cholera go podziwiam, naprawdę, ja go podziwiam. Wiadomo, jego kanał na YouTubie, no Okiem Alkoholika jest raczkujący, tak? I wiadomo, dla osoby raczkującej, no zasadą jest to, że na, na przykład no, na początku się, no nie ma tych odbiorców e, dużo. Choć i tak on się wbił, bo go bardzo mocno YouTube podrasował i tam dużo ludzi do niego przyszło, co jest bardzo ważne i to, się, to, to, to jest bezdyskusyjnie. Aczkolwiek on się nie zniechęcał nigdy yy, i nigdy nie musiałem go dopingować energetycznie, żeby się nie zniechęcał, bo on ten kanał chciał prowadzić, on ten kanał dobrze sobie zaplanował. Najpierw miał być kanał o duchach, o zjawiskach paranormalnych, e, a później stwierdził nie. Ja idę w pomoc ludziom, tym, którzy potrzebują, właśnie tym, którzy nie mają tych przyjaciół, bliskich, co by mogli ich na dobrą stronę pokierować, nakierować. I zrobił ten kanał. I wam powiem, ja jestem cholera z niego tak dumny, że on ma ten kanał. Ja widzę, ile tam ludzi pisze z potrzebami, z prośbą o pomoc, wsparcie. Artur oddaje całego siebie tam. Nie mogę powiedzieć nic złego. Ja jestem z niego choler... Wiecie, ja mędy nie będę chwalił, pozy- tak wiecie, o, publicznie, bo on wie, że u mnie na pochwałę to trzeba sobie zasłużyć. Ja nie jestem człowiekiem, który chwali kogoś bardzo łatwo, od tak, jako puste słowo. U mnie trzeba sobie na to zasłużyć. E, I gdybym ja go tak wiecznie chwalił tak w domu, to on by w skowronki obleciał, wiecie. On dostaje ode mnie wsparcie, on widzi, że jestem z niego szcz- dumny, szczęśliwy. Aczkolwiek ja, to powiem tak otwarcie, nieważne czy on będzie to oglądał czy nie, ale jestem tak cholernie z niego dumny, z tego kanału, właśnie jak on pomaga tym ludziom, ten sposób wypowiedzi. To jest naprawdę magia. To jest magia. I ja go podziwiam. Naprawdę jestem z niego cholernie dumny, że on y, otworzył sobie tam ten kanał. Naprawdę. Naprawdę jestem dumny. Także jak go jeszcze nie znacie, to Okiem Alkoholika na YouTubie, w opisie wam zostawię nazwę jego kanału. On się też tam ucieszy, jak do niego przyjdziecie, wpadniecie. Także nawet jeżeli was problem nie dotyczy, to wiecie, dla samego jego, tak, dla tego czupura, to on się też bardzo y, ucieszy. Dobra, to ja lecę się szykować, ogarniać się, bo jak mówiłem, on wróci z Polski, idziemy na ten shopping, idziemy naszą przyjaciółkę odwiedzić, także na pewno jeszcze później nagramy drugiego vloga. Jak się on podobał, to kciuk do góry, jak nie, to w dół. Kocham was bardzo. Buźka, do zobaczenia. Pa.